Dzień dobry, Dariusz Woźniak w wda Świecie. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Konferencja prasowa po sezonie, po pierwszej części sezonu dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Moimi gośćmi są prezes K S wda Świecie pan Krzysztof Kosecki, trener pan Marek Końko i kapitan drużyny pan Piotr Żurek. No, zaczniemy może od pana prezesa. Panie prezesie, no to chyba najbardziej udany jak do tej pory, jak najbardziej, najbardziej udana połówka w pięćdziesięciosześcioletniej historii naszego klubu sportowego, jeżeli chodzi o piłkę nożną, to chyba pytanie, czy jest pan zadowolony, byłoby raczej nie na miejscu, to zadam to pytanie troszeczkę inaczej. Z czego najbardziej pan jest zadowolony i czy coś nie zagrało i w związku z tym ewentualnie, czy będą jakieś zmiany, roszady w składzie?
No na pewno przy podsumowaniu nasuwa się zdecydowanie więcej pozytywów. Szczególnie sam wynik jest najlepszym świadectwem dla pracy całego zespołu. I chcielibyśmy przede wszystkim jeszcze raz podkreślić i zakomplementować ten wynik. Jeśli chodzi o sprawy, z których jesteśmy najbardziej zadowoleni, to na pewno progres, odpowiedni rozwój tego młodego zespołu. Tak jak wiadomo, przed sezonem dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście zespół został mocno przebudowany. Postawiliśmy zdecydowanie i odważnie na naszych młodych piłkarzy i to na pewno cieszy, bo dzisiaj chłopacy podkreślili i potwierdzili swoją wartość, z czego niezmiernie się cieszymy. Tutaj na pewno spora satysfakcja dla nas wszystkich działaczy, że mamy w tym zespole naprawdę wielu wychowanków, wielu młodych, perspektywicznych piłkarzy, którzy dalej się rozwijają i to na pewno najbardziej cieszy.
Panie Marku, dwa miesiące temu siedzieliśmy tutaj, przedstawialiśmy Marcina, pana, no niestety Marcina już nie ma. Od tego czasu awans z ósmej pozycji na pierwszą, sześć zwycięstw, dwa remisy, stosunek bramek dziewiętnaście jeden, dwa mecze pucharowe wygrane. No, no czegoż można chcieć więcej?
Może dwa miesiące temu bardziej e, przedstawiana była moja osoba, bo Marcin tutaj był znany z wcześniejszej swojej pracy. Czegoś <laughs> można, zawsze można chcieć więcej. Na przykład moglibyśmy chcieć mieć bilans dwadzieścia jeden do jednego po jeden zero z Nielbą i z Polonią Leszno. Mogłoby być jeszcze lepiej.
No niemniej jednak, tak jak nawet ostatnio rozmawiałem z drużyną, być może w formie żartu, dążenie, dążenie do perfekcji jest nawykiem, więc myślę, że powinniśmy pójść w tym kierunku.
No już zna pan bardzo dobrze drużynę. Jakby pan powiedział, co jest najsilniejszą stroną tego zespołu, a gdzie są pewne słabości? I w związku z tym, no nad czym najwięcej będziecie musieli pracować?
Mogę ocenić tylko okres od tego osiemnastego września, kiedy przyjechałem tutaj do Świecia i widziałem chłopaków na treningach i w meczach bezpośrednio pod moją i Marcina wodzą. Na pewno najsilniejszą stroną z tego, co zwróciłem uwagę, to było dążenie do realizacji założeń taktycznych. To było dość istotne, bo naprawdę po pierwszym meczu pucharowym w tym Sępólnie Krajeńskim obawiałem się, czy uda się wdrożyć taką taktykę i filozofię grania, o jaką nam chodziło. Niemniej jednak po najbliższym czasie ten, te dwu, dwutygodniowa przerwa na reprezentację nam pomogła. Chłopaki szybko wdrożyli te małe korekty y, taktyczne, o które, nad którymi pracowaliśmy. No i potoczyło się to już po Kujawi dość, wydawałoby się dość yy, gładko i sprawnie. A największym mankamentem, no z analiz, które przeprowadziłem, to przede wszystkim jest to, nawet nie chodzi o skuteczność, tylko celność uderzeń na bramkę, bo mamy w niektórych meczach ponad siedemnaście osiemnaście uderzeń, z czego trzy cztery są zaledwie w światło bramki, więc w tej chwili ten mankament mi się najbardziej nasuwa na myśl. Na pewno nad tym będzie trzeba popracować w sensie celności tych uderzeń. No i pewnie wszystkie zagadnienia taktyczne, nad którymi pracowaliśmy w tej rundzie, będziemy jak najbardziej udoskonalać, tak jak już wcześniej wspomniałem, żeby to nasze dążenie do perfekcji było permanentne.
Wiem, że lubi pan analizować, bo wszystkie mecze są oglądane tutaj dzięki naszej telewizji. No siedemnaście osiemnaście strzałów, czyli dochodzimy do sytuacji zdecydowanie, bo to jest dużo sytuacji, no a celność, jeżeli taka jest, to rzeczywiście jest relatywnie słaba. Natomiast no, myślę, że niedługo zasłużony odpoczynek. Chciałbym zadać pytanie, kiedy udajecie się na ten odpoczynek i od razu kolejne pytanie, <laughs> kiedy do pracy? I jakie są założenia co do tego okresu przygotowawczego? Z jakimi drużynami chcecie grać? Czy to taka sama półka, czy wyższa, czy niższa?
Początek rundy piekielnie trudny. Pięć meczów wyjazdowych, z czego, cztery mecze wyjazdowe na pięć pierwszych meczów, z czego no sama czołówka, bo i Unia Swarzędz, i Ostrovia, i Sokół Kleczew, także naprawdę trudne mecze. Jak przygotować się? Chociaż cały sezon to czternaście jednak meczów. Początek taki trudny, no, no, no niezwykle, niech pan to jakoś to rozszyfruje, jakie założenia są na tą rundę rewanżową i kiedy odpoczynek.
Piekielnie to trudne pytanie, gdyż bardzo złożone. Tam chyba było aż sześć wątków, więc może rozbierzmy to na części pierwsze. Na początku, kiedy kończymy? W sobotę gramy mecz kontrolny w celach testowych z Chojniczanką w Chojnicach. W środę z Włocławią u siebie. Również mamy w planach przyjrzeć się, sprawdzić utalentowanym zawodnikom z regionu. I to będzie nasze ostatnie spotkanie w tym roku. Zawodnicy będą mieli odpoczynek. Dostaną indywidualne rozpiski do realizacji, żeby podtrzymać, podtrzymać parametry fizyczne, wydolnościowe. W tej chwili kończymy już zbierać listę sparring partnerów. Nie zawsze jest to łatwo do, dostosować, szczególnie jeżeli chcemy grać z zespołami z wyższych lig. A na pewno takie sparingi dadzą nam odpowiedź na naszą w okresie przygotowawczym aktualną dyspozycję i miejsce, gdzie jesteśmy. Niemniej jednak chcemy rozegrać, planuję siedem do ośmiu gier kontrolnych. Najprawdopodobniej rozpoczniemy Pucharem Polski, bo z tego co zebrałem informacje tutaj w regionie zazwyczaj przed rundą rewanżową jest jeszcze runda Pucharu Polski, więc to będzie taki nasz oficjalny mecz, już taki próba ognia przed ligą. Wspomniał Pan o tych pierwszych spotkaniach. No tak, akurat został wylosowany kalendarz rozgrywek. Ja nie rozgraniczam meczy na ważniejszych i mniej ważnych, bo za każdy można dostać trzy punkty, czy się gra z ostatnim drużyną w tabeli, czy z pierwszą. Tak jak często powtarzam zespołowi, tabela jest ważna po ostatnim meczu i <laughs> będziemy dążyć do tego, żeby każdy mecz w miarę możliwości rozstrzygać nie gorzej niż przez te ostatnie dwa miesiące.
Czy kibice ze świecia będą mogli zobaczyć jakieś drużyny w okresie przygotowawczym tutaj w Świeciu, jakieś ciekawe drużyny? Bo skoro chcemy grać z drużynami z wyższej półki, to jeszcze pytanie, czy to na wyjeździe, czy u siebie? Czy możemy powiedzieć kibicom ze Świecia, przyjdźcie w lutym, będzie jakiś ciekawy sparring partner?
No, życie pokazuje, że drużyny z wyższych lig dyktują warunki.
I zazwyczaj niechętnie wyjeżdżają, szczególnie jeżeli dysponują własnym boiskiem ze sztuczną nawierzchnią, wówczas jest to bardzo trudne do zrealizowania. Na chwilę obecną czekamy na odpowiedź jednego zespołu z wyższej ligi, który takiego boiska nie ma i chętnie by do nas przyjechał, ale nie mamy, nie mamy jeszcze potwierdzenia. I mamy potwierdzony na pewno mecz z Wisłą Płock, ale w Płocku, więc wycieczka stukilometrowa kibiców ze świecia mogłaby czekać, jeżeli by byli zainteresowani.
Piotr Bako-Żurek, kapitan zespołu w Świecie. Piotrze, zawsze interesowało mnie coś takiego, jak zostaje się kapitanem, bo to, to myślę, widzowie będą zainteresowani. Czy to, czy to trener wyznacza, czy nie wiem, czy zawodnicy głosują? Jak to było w twoim przypadku?
Kapitana wybiera cała drużyna, spotykamy się całą ekipą i po prostu każdy ma jeden głos i głosuje na tego, którego uważa, że będzie pasował do roli kapitana. Akurat chłopacy mnie wybrali, myślę, że ich nie zawiodłem i, i mogą na mnie liczyć zawsze.
No, korzystając z okazji, że tutaj jesteś, to chciałbym, no, żebyś w imieniu wszystkich kibiców, tutaj naszych działaczy, podziękował chłopakom za ten sezon. Zostawili dużo serca i potu na boiskach, na treningu, także serdeczne dzięki. I jeszcze jedno pytanie. Co było najtrudniejsze w tym sezonie? Jaki, jaki moment według ciebie był taki najtrudniejszy?
Najtrudniejszym momentem wydaje mi się, że była fala remisów. Tym bardziej, że w tych meczach nie byliśmy drużynami słabszymi. Mieliśmy wręcz przewagę i traciliśmy niestety głupie bramki w ostatnich minutach meczu i to po własnych błędach, niewymuszonych.
No to może wrócimy do pana prezesa na koniec. Panie prezesie, powiem tak. No, piłka nożna to zdecydowanie najbardziej popularna dyscyplina na świecie. Miliard ludzi. Takie jest zainteresowanie tą dyscypliną. W związku z tym no też potencjalnie największy, największy rynek, taki najbardziej atrakcyjny dla, dla przedsiębiorców. Czy, czy w związku z tym no, widzi pan możliwość, że mógłby w jakiś sposób zachęcić potencjalnych sponsorów, żeby wsparli właśnie w D świecie? Jak, jak można by było ich zachęcić tutaj teraz za pośrednictwem mediów, żeby właśnie wsparli w D świecie? I takie drugie podpytanie, żeby nie było zbyt złożone, to no, muszę zadać takie pytanie, no jakie założenia na drugą rundę?
No przede wszystkim głęboko wierzę, że wynik, który osiągnął zespół, będzie dla nas najlepszym produktem marketingowym Wierzę w swoich kolegów ze Stowarzyszenia W D A Football Business Club, którzy są bardzo aktywni. Na pewno będzie okazja, żeby przy zakończeniu sezonu zaraportować im ten bardzo dobry, wyjątkowy wynik i myślę, że będzie on odpowiednio wykorzystany. Przede wszystkim ten wynik jest nagrodą dla naszych dotychczasowych sponsorów. Myślę, że bardzo dobrze reprezentowaliśmy nasze miasto, jak i naszych sponsorów w tych właśnie rozgrywkach. Jeśli chodzi o kolejne pytanie, czyli założenia, będziemy na pewno wspólnie z zespołem, wspólnie ze sztabem szkoleniowym dążyć, aby ten zespół cały czas rozwijał się. Jestem przekonany i bardzo głęboko wierzę w ten zespół, że będziemy dążyć do kolejnych zwycięstw i, i na pewno to powinno być naszą dewizą na przyszły sezon. Także z meczu na mecz, z odpowiednią dyscypliną, z odpowiednim zaangażowaniem i przede wszystkim z odpowiednią chęcią i determinacją do kolejnych trzech punktów.
Pozwoliłbym sobie podziękować naszym sponsorom, no tylko tym tytularnym, bo jak widać ich jest około trzydziestu i wymieniłbym ich Miasto Świecie przede wszystkim, Bart, Energoremont, Mondi, firma Partners, T B Projekt i A-Press. To są nasi sponsorzy tytularni. Bardzo serdecznie w imieniu wszystkich, myślę, piłkarzy, zarządu Klubu Sportowego W D A Świecie dziękuję i proszę o troszeczkę więcej. Do usłyszenia, do zobaczenia.